Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Praca kierowcy ciężarówki w ciągu ostatnich 3 dekad przeszła ogromne zmiany. Zawód, który kiedyś wymagał niezwykłej zaradności, sprytu i odporności na trudne warunki, stał się obecnie bardziej sformalizowany, zautomatyzowany i komfortowy. Bardzo szybki rozwój technologii znacznie ułatwił wiele aspektów codziennej pracy, ale wprowadził również nowe wyzwania, między innymi takie jak większa kontrola i rosnąca presja czasu. Te zmiany sprawiają, że różnice pokoleniowe wśród kierowców są widoczne jak nigdy wcześniej. Starsze pokolenie często mówi, że młodzi bez nawigacji nie trafiliby do domu i nawet koła nie potrafią wymienić. Z kolei młodsi zarzucają starszym niechęć do zmian i przykładowo brak znajomości języków. <laughs> Kto ma rację i czy te wzajemne uszczypliwości w ogóle mają sens? Dzisiejszy odcinek właśnie chciałbym poświęcić różnicom pokoleń wśród kierowców zawodowych. Cofniemy się do lat 90., czyli czasów transformacji gospodarczej w Polsce oraz początków XXI wieku, by zobaczyć, jak wyglądała wtedy praca kierowców. Sam zdobyłem uprawnienia w 1999 roku, więc choć nie byłem kierowcą w latach 90., no załapałem się na okres dużych zmian, dużych przemian. Dzięki temu mogę podzielić się swoimi doświadczeniami i pokazać, jak zmieniały się technologie i warunki pracy i codzienność zawodowych kierowców. Nie zabraknie również historii z mojej kariery oraz ciekawych porównań do współczesności. Zachęcam zarówno młodszych, jak i starszych kierowców do wyrażenia swoich opinii, jak postrzegacie różnice pokoleniowe w naszej branży i jakie macie doświadczenia i spostrzeżenia. Zapraszam na odcinek. Cofnijmy się w czasie, lata 90. i początek XXI wieku. Kierowcy, którzy rozpoczynali swoją karierę w latach 90., dziś mogą pochwalić się średnio 30-letnim doświadczeniem w branży. Jednak realia, w jakich zaczynali swoją przygodę za kółkiem, była nieporównywalnie trudniejsza od dzisiejszych.
Polska znajdująca się w okresie transformacji gospodarczej dopiero budowała podstawy wolnorynkowej gospodarki. Branża transportowa była wówczas wypełniona wyzwaniami, które wymagały od kierowców przede wszystkim większej zaradności i umiejętności improwizacji. W tamtych czasach zdarzało się, że kierowcy musieli radzić sobie z trudnymi sytuacjami na różne sposoby, również takie, które dzisiaj byłyby nieakceptowalne. To był inny świat, zarówno pod względem mentalności, jak i obowiązujących norm. Jedna z pierwszych ciężarówek, jaką miałem okazję jeździć, to był Jelcz zarejestrowany na 4 osoby, którym jeździłem po Dolnym Śląsku z węglem. Jelcz miał skrzynię biegów, która potrafiła się zakleszczyć, a wspomaganie kierownicy, <laughs> no właśnie, często go po prostu nie było. Pamiętam, jak pewnego dnia staliśmy z kolegą <clears throat> w kolejce pod jednym z wałbrzyskich kopalń. Gdy przyszła nasza kolej na wjazd na skład opałowy, okazało się, że z układu wspomagania wyciekł płyn. <laughs> I musieliśmy we dwóch siłować się z kierownicą, żeby w ogóle wjechać na teren kopalni. Takie to były czasy. Opony w tamtych czasach były z dętkami, a naprawa takiej opony wymagała również odpowiedniej techniki, no, ponieważ sobie było można zrobić krzywdę. Oczywiście w takich autach wycieki różnych płynów czy oleju było bardzo częstym widokiem. Policjant zatrzymujący do kontroli tak zwanego węglarza wiedział doskonale, gdzie zajrzeć, aby było można zarobić. I tak często kończyły się kontrole. Policjant po sprawdzeniu dokumentów zagląda pod spód auta, a tam, jak to często bywało, ślad oleju. To zazwyczaj kończyło się zabraniem dowodu rejestracyjnego, chyba że jakoś dogadało się temat. <laughs> Tak wtedy po prostu było. Jelcz, stary Robur Avia to auta, którymi miałem okazję jeździć ponad 20 lat temu. Oczywiście po kraju. Opony łyse, nieraz gdzieś tam jakiś drut wystawał. Wlewało się olej opałowy zamiast diesla. A i wycieraczki na sznurek też się kiedyś zdarzyły. <laughs> Raz pamiętam, zjeżdżając z góry, włącz hamulcowy szczelił i hamulce się skończyły. Jakoś tam hamowałem biegami, później w jakąś uliczkę wjechałem, a jakoś tam udało się wyhamować.
Dostęp polskich przewoźników do zachodnich rynków był bardzo ograniczony. Polska nie należała jeszcze do Unii Europejskiej, co oznaczało, że transport międzynarodowy obarczony był licznymi barierami administracyjnymi i prawnymi. W tamtym czasie panowała w transporcie swoista szara strefa. Przepisy, choć były formalnie, istniały, były nagminnie ignorowane lub naginane i przez firmy transportowe, i kierowców. W tamtych czasach największym koszmarem kierowców były granice. Przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej odprawy celne potrafiły trwać godzinami, a często nawet dniami. Kolejki na przejściach granicznych, takich jak słynne przejście Jędrzychowice-Zgorzelec, przykładowo sięgały nieraz wiele kilometrów. Kierowcy czekali w swoich ciężarówkach, nie wiedząc kiedy będą mogli ruszyć dalej. Brakowało informacji, wsparcia, a czasem nawet podstawowej infrastruktury. Takie sytuacje były codziennością. Każda podróż przez granicę wiązała się z ryzykiem problemów, z dokumentacją przede wszystkim. Brak jednego papierka, brak jednego papieru, pieczątki czy lub błędnie wypełniony formularz mogły zatrzymać kierowcę na wiele godzin. A trzeba o tym powiedzieć, że komunikacja w latach 90., 1990-2000 była bardziej ograniczona i dostępna niż obecnie. Najbardziej powszechne były telefony stacjonarne. To był okres, kiedy telefony komórkowe dopiero zaczęły wchodzić na rynek. Rozmowy też nie były tanie, a internet mobilny zaczął tak naprawdę dopiero się rozwijać po 2000 roku. I też był wolny i drogi. Pamiętam, jak w jedną trasę jechałem do Niemiec. Jechałem wtedy busem, a dokładnie LTK-iem do Würzburga, do Niemiec. No przyznam się, że pamiętam tą sytuację. LTK robił wrażenie. <laughs> Czarny lakier, orurowanie, przyciemnione szyby, alufelgi, auto przyciągało wzrok, co okazało się nie do końca korzystne. <laughs> Na granicy wyciągnęli mnie na bok do kontroli. No i chyba aż za bardzo rzuciłem się w oczy, bo takiej kontroli to przyznam się, że nigdy nie miałem. W całym aucie rozkręcili mi tapicerkę, wszystkie schowki, maskę od silnika otwierali, numery sprawdzali. No pamiętam, że trzymali mnie bardzo długo. Oczywiście nic nie znaleźli, a po kontroli musiałem ze wszystkim sobie zrobić porządek. Tak to wtedy wyglądało. <laughs> Różnice pokoleń wśród kierowców zawodowych. Surowa rzeczywistość. Starsze pokolenie kierowców zawodowych często wspomina, że czasy ich młodości były surowsze, ale bardziej ludzkie. Na przestrzeni lat technologia stosowana w transporcie zmieniała się diametralnie, a jednym z najbardziej przełomowych rozwiązań było wprowadzenie tachografów, które miały monitorować czas pracy kierowców. Historia tych urządzeń od analogowych tarczek po nowoczesne tachografy cyfrowe to także historia <laughs> prób obchodzenia przepisów, w których kluczową rolę odgrywali zarówno pracodawcy, jak i sami kierowcy. Czasy tarczek, kreatywność i odpowiedzialność kierowcy. W latach 90. rejestracja czasu pracy odbywała się za pomocą tachografów analogowych, które zapisywały dane na papierowych tarczkach. Każdy kierowca był zobowiązany do ich używania, a urządzenie rejestrowało czas jazdy, postoju oraz odpoczynku. Jednak w praktyce wiele firm oczekiwało od kierowców szybkiej realizacji frachtów, niezależnie od przepisów. Presja ze strony pracodawców była duża. W efekcie wielu kierowców było zachęcanych do obchodzenia przepisów dotyczących czasu pracy. I różnie się to odbywało. Jedni nie mówili tego wprost, zamiast tego dawali do zrozumienia, a inni byli bezpośredni. Mimo to ostateczna decyzja należała zawsze do kierowcy. To on decydował, czy wyrzuci taczkę, czy podejmie ryzyko długiej jazdy bez przerwy. W tamtych czasach wielu kierowców zgadzało się na takie działania, ponieważ bali się utraty pracy lub chcieli zarobić więcej. Wyrzucanie taczek było powszechną praktyką, która pozwalała ominąć zapisy dotyczące czasu pracy, ale jednocześnie prowadziła do pracy ponad siły. Cyfrowe tachografy i nowe wyzwania, czy to tylko presja pracodawców? Pod koniec lat 90. zaczęto wprowadzać tachografy cyfrowe, które miały wyeliminować manipulacje i zapewnić lepsze egzekwowanie przepisów. Nowoczesne urządzenia zapisywały dane na kartach kierowców, a ich analiza była łatwiejsza i bardziej przejrzysta. Dla wielu firm <laughs> transportowych i kierowców oznaczało to koniec ery kreatywności z taczkami.
Dla wielu kierowców, szczególnie tych, którzy przez lata pracowali na taczkach, zmiana ta była trudna do zaakceptowania. Przyzwyczajeni do swobody, jaką dawały analogowe rozwiązania, czuli, że nowe przepisy ograniczają ich wolność i narzucają sztywne ramy pracy. Wielu z nich uważało, że wprowadzenie cyfrowych tachografów jest próbą kontroli, która odbiera im niezależność zawodową. <laughs> Niektórzy kierowcy mieli trudności z przystosowaniem się do nowych wymogów. Nie potrafili zaakceptować sztywnych zasad rejestracji czasu pracy. Wieloletnie przyzwyczajenia do załatwienia spraw po swojemu sprawiało, że wprowadzenie technologii było odbierane jako zamach na ich styl w pracy. W efekcie część kierowców stawiała opór lub szukała sposobów na obejście nowych przepisów. Firmy wobec zmian różne podejścia. Zmiany w przepisach i nowe technologie wymagały również dostosowania ze strony firm transportowych. Dla niektórych przedsiębiorstw było to ogromne wyzwanie. Koszty modernizacji floty, szkolenia kierowców i przestrzeganie przepisów były trudne do udźwignięcia, szczególnie dla małych rodzinnych firm. Niektóre firmy starały się uczciwie dostosować do nowych wymagań, co wiązało się z wyższymi kosztami operacyjnymi i trudnościami w konkurowaniu z tymi, które nadal tolerowały manipulacje. Z kolei innym przedsiębiorstwom było na rękę, że część kierowców nadal stosuje nielegalne praktyki, takie jak używanie magnesów. Wprowadzenie cyfrowych tachografów nie zakończyło manipulacji. Kierowcy, którzy nie potrafili lub nie chcieli dostosować się do nowych przepisów, znaleźli sposób na obejście technologii. Zaczęto używać magnesów. Magnes zakłócał działanie impulsatora w ciężarówkach, przez co tachograf rejestrował postój, mimo że pojazd był w ruchu. Dzięki temu kierowcy mogli kontynuować jazdę, mimo że formalnie skończył im się dopuszczalny czas pracy. Takie praktyki pozwalały na realizację napiętych harmonogramów, ale jednocześnie były niezgodne z prawem i zwiększały ryzyko też wypadków drogowych. Jedni pracodawcy wprost naciskali na stosowanie takich praktyk, inni tylko dawali do zrozumienia, że oczekują dostarczenia towaru za wszelką cenę.
Kierowcy stawali więc przed trudnym wyborem: albo zgodzą się na manipulację, aby sprostać wymaganiom i utrzymać pracę, albo odmówią, ryzykując utratę pracy czy obniżenie wynagrodzenia. W ostatecznym rozrachunku to jednak kierowca podejmował decyzję, czy podda się presji i podejmie ryzyko. Dlaczego kierowcy godzili się na manipulację? Decyzje kierowców o jeździe na magnesie lub wyrzucaniu taczek były często podyktowane koniecznością. System wynagrodzeń oparty na przejechanych kilometrach lub wartości frachtu sprawiał, że zarobki były uzależnione od wyników. Proste, im więcej kilometrów udało się przejechać, tym większe były dochody, co skłaniało wielu kierowców do pracy ponad siły. Inni czuli presję społeczną, nie chcieli uchodzić za słabszych czy mniej zaradnych od kolegów. W tamtych czasach kierowcy, którzy potrafili załatwić sprawy i dowieźć towar mimo przeciwności, często byli postrzegani przez szefów jako dobrzy kierowcy, <laughs> co budowało ich pozycję w firmie w porównaniu do kierowców, którzy jednak się próbowali sprzeciwić. Tak to właśnie było. Odpowiedzialność pracodawców i kierowców, mimo że presja pracodawców była ogromna, warto pamiętać, że wielu kierowców miało możliwość odmowy pracy w takich warunkach. Problem polegał jednak na tym, że brak alternatyw w zatrudnieniu lub chęć szybkiego zarobku często przesłaniały zdrowy rozsądek. W tamtych czasach wielu z nich zgadzało się na manipulacje z obawy o utratę pracy. Powiedzenia pracodawców w stylu jak ci się nie podoba, to na twoje miejsce jest 10 <laughs> były powszechne. W konsekwencji zarówno kierowcy, jak i pracodawcy byli współodpowiedzialni za utrzymywanie systemu, który opierał się na naginaniu przepisów. Co więcej, w przypadku wykrycia manipulacji podczas kontroli drogowej odpowiedzialność spadała głównie na kierowcę, a firmy transportowe często pozostawiały go samemu sobie. Czasy manipulacji czasem pracy kierowców to historia pełna trudnych wyborów i kompromisów. Pracodawcy wywierali presję, oczekując wyników, ale to kierowcy podejmowali ostatecznie decyzje, często z własnej woli zgadzają się na ryzykowne praktyki. Dziś, w dobie nowoczesnych tachografów cyfrowych, takie działania są coraz trudniejsze i bardziej ryzykowne. Mimo wszystko wspomnienia tamtych lat przypominają, jak skomplikowana była rzeczywistość kierowców i jak dużą rolę odgrywała odpowiedzialność, zarówno ze strony pracodawców, jak i samych kierowców.
Praca kierowcy 30 lat temu była znacznie bardziej wymagająca fizycznie. Ciężarówki były prostsze technicznie, ale mniej komfortowe. Brak klimatyzacji czy wygodnych foteli sprawiał, że długie godziny za kierownicą były męczarnią. Kabiny były ciasne, hałaśliwe, często niedostosowane do noclegów. Kierowcy spali w prostych łóżkach lub nawet na siedzeniach, a zaplecze sanitarne na trasie praktycznie nie istniało. W tamtych czasach brak nowoczesnych systemów nawigacyjnych oznaczał, że kierowcy musieli polegać na papierowych mapach i wskazówkach od innych. Błędy w trasie były kosztowne nie tylko czasowo, ale też finansowo, bo każdy dodatkowy kilometr oznaczał, wiadomo, stratę paliwa, za które kierowca, bywało, że też płacił z własnej kieszeni. Relacje z pracodawcami były również dalekie od ideału. Wiele firm rozliczało się z kierowcami na podstawie przejechanych kilometrów. Takie były czasy. Oszustwa ze strony pracodawców zdarzały się bardzo często. Nierzadko kierowcy <laughs> nie otrzymywali obiecanych wynagrodzeń lub byli zatrudniani na czarno. Wspomnieć można też o problemie rozliczeń urlopowych, nieprzejrzysty sposób rozliczeń kierowców. Rozliczanie na podstawie przejechanych kilometrów powodowało, że nieraz lepiej było kierowcy trzymać dzień, <laughs> dwa na parkingu, niż brać jakikolwiek fracht, żeby zapłacić kierowcy. Wielu kierowców starszego pokolenia, którzy przejechali miliony kilometrów i znaczną część życia spędzili w trasie, dziś stoi przed widmem bardzo niskich emerytur. Jednym z największych wyzwań, z jakimi musiało się zmierzyć się starsze pokolenie kierowców, była adaptacja do nowych technologii i zaostrzenia przepisów. Część doświadczonych kierowców miała trudności z przyswojeniem nowych regulacji i technologii. Obsługa tachografów, obsługa różnego sprzętu telematycznych. Dla tych, którzy przez lata pracowali według prostszych zasad, nowe przepisy były postrzegane jako zbyt skomplikowane i ograniczające. Podobne wyzwania dotknęły pracodawców, którzy zakładali firmy transportowe kilkadziesiąt lat temu. Wprowadzenie unijnych regulacji, takich jak pakiet mobilności, zmusiło ich do modernizacji flot, inwestycji w nowoczesne technologie i przeszkolenia kierowców. To też związane było ze wzrostem kosztów. Przez tak duże zmiany najtrudniej było odnaleźć się w nowej rzeczywistości, jak już wspomniałem wcześniej, małym rodzinną firmom. Wiele takich firm nie podołało wyzwaniom i niestety musiało zamknąć działalność, nierzadko pozostając z problemami finansowymi.
Mamy rok 2025. Młodsze pokolenia kierowców wchodzi na rynek pracy w zupełnie innych warunkach. Technologia ułatwia wiele aspektów pracy, transport stał się szybszy, łatwiejszy w planowaniu i organizacji. Samochody są nowoczesne, często nowe, wyposażenie prawie że luksusowe w porównaniu do lat 90. Komunikacja jest bardziej możliwa niż kiedykolwiek. Mamy telefony, internet, laptopy, mamy bezpłatne rozmowy z bliskimi i tani internet. Dzięki temu możemy mieć codzienny kontakt z najbliższymi. Czasy, kiedy kierowca jechał w trasę do Portugalii i kontakt z nim był bardzo ograniczony, dawno minęły. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że dzisiejsi kierowcy mają łatwiej, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Przepisy są bardziej restrykcyjne, tachografy cyfrowe skrupulatnie rejestrują czas jazdy, przerw i odpoczynku. Kontrole drogowe są o wiele bardziej szczegółowe, a za najmniejsze uchybienie kierowcy grożą surowe kary finansowe. Z jednej strony eliminuje to patologię i nieuczciwą konkurencję, ale z drugiej strony generuje ogromną presję. Ciągle wprowadzanie nowych przepisów, regulacji doprowadzają do tego, że nawet prawnicy różnią się między sobą <laughs> interpretacją niektórych przepisów. Do tych samych regulacji, które mają pomagać i usprawnić transport, służby innych krajów też mają różne podejścia. Ale to nie koniec problemów, z jakimi muszą się zmierzyć kierowcy w dzisiejszych czasach. Wiadomo, jaki jest jednym z największych problemów. Jednym z największych problemów współczesnego kierowcy jest dramatyczny brak infrastruktury, szczególnie bezpiecznych i dostępnych parkingów. Kierowca często po 13-15 godzinach pracy ma ograniczone możliwości do odpoczynku. W ostatnich latach państwa europejskie niemal nie inwestowały w infrastrukturę dla transportu ciężarowego. Szybki rozwój branży nie nadążał za rozbudową parkingów i miejsc odpoczynku, co dziś jest jednym z największych problemów zawodowych kierowców. Bezpieczeństwo w Europie kierowców w dzisiejszych czasach myślę, że jest najniższe w historii. Nie brak też wyzwań finansowych, choć zarobki kierowców znacznie się poprawiły, koszty życia i oczekiwania rodzinne również rosną. Dla wielu młodych kierowców praca w transporcie to nie pasja, ale konieczność. To wszystko sprawia, że zawód kierowcy jest dziś mało atrakcyjny dla młodych osób.
Rotacja w branży jest wysoka, a stres, duża odpowiedzialność, do tego bardzo często długa rozłąka powodują, że młodzi ludzie często szukają alternatywnych dróg zawodowych. Relacje między starszymi a młodszymi kierowcami <laughs> również bywają napięte. Starsi często narzekają, że młodzi to już nie to samo, podczas gdy młodsi zarzucają starszym brak zrozumienia dla nowych realiów. Starsi kierowcy opowiadają historię o prawdziwym transporcie, gdzie liczył się spryt i determinacja, ale zapominają, że większość tych praktyk była nielegalna i też niebezpieczna. Z kolei młodzi mają większą świadomość praw i oczekiwań wobec pracodawców, ale myślę, że często brakuje im cierpliwości i wytrwałości. Bez względu na to, czy za kółkiem jesteśmy od lat 90., czy dopiero zrobiliśmy kategorię C+E, jedno nas łączy, ta sama droga. Każde pokolenie wnosi coś wartościowego do naszej branży. Uważam, że szacunek, współpraca i zrozumienie to klucz do tego, żebyśmy mogli nie tylko jechać dalej, ale robić to razem. Dajcie znać w komentarzach, z którego pokolenia jesteście, co was denerwuje, a co doceniacie u kolegów z innego pokolenia. Jak wy widzicie te różnice? Co uważacie za największą zmianę w zawodzie kierowcy na przestrzeni lat? I niezależnie od wieku, szanujmy się, każdy z nas dokłada cegiełkę do tej branży. Pozdrawiam wszystkich kierowców, szerokości życzę, trzymajcie się, cześć.